Nowo wprowadzone na rynek słuchawki Ultra Open firmy Bose charakteryzują się lekką konstrukcją, ważąc mniej niż kilka gramów. Dzięki szybkiej łączności Bluetooth można je błyskawicznie sparować z telefonem, a ich ergonomiczna konstrukcja zapewnia brak ucisku podczas długotrwałego noszenia. Niezależnie od tego, czy słuchasz muzyki w wolnym czasie, czy używasz ich w codziennym życiu, słuchawki te zapewniają niezwykle komfortowe wrażenia. Opatentowana technologia redukcji szumów zapewnia doskonałą jakość dźwięku, umożliwiając jednocześnie wyraźne postrzeganie otoczenia zewnętrznego. Nowe słuchawki Ultra Open firmy Bose mają unikalną, przypinaną konstrukcję, która sprawia, że uszy są otwarte i można swobodnie słyszeć wszystko wokół siebie i słuchać muzyki prywatnie. Odważna konstrukcja zapewnia wygodę noszenia przez wiele godzin. Jeśli nie przepadasz za zwykłymi słuchawkami, te mogą być dla Ciebie. Pierwszych 100 klientów może dziś skorzystać z 50% zniżki, a także z troskliwej obsługi posprzedażowej. Możesz zwrócić produkt za darmo w ciągu 14 dni od otrzymania, jeśli nie jesteś zadowolony. Zamów teraz i nie przegap okazji.